Brawo i dziurę. Brawo.
<laughs> Ajsi! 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 No nie, ale nie ma tego. Nie ma tradinga. Mordo. Aj, tradinga nie ma, nie mogę tego przyjąć.
No najlepsze jest to.
Że masz drugi komentarz z tradingiem, wiem.
Tata pisz.
Ja ci mówiłem, nie?
Mówiłeś.
Tata pisz mi.
Za chwilę.
Mówiłem ci, że tak jest.
Kolejny, tak, kolejny, uwaga.
Losuj dalej, spokojnie. Luz.
<laughs> Monster. No to Monster wygrywa. Spra- znaczy nie muszę go sprawdzać, bo on zazwyczaj na lewach wieczornych jest, więc... Ale sprawdzimy dla pewności wszystko. Czekajcie. Mm, na razie to tak, ekran e, wyłączmy. Będziemy tu... Wejdę sobie na kanał, na ten... A nie, nie, to ci linka ma skopiowanego, w sumie racja. To nie, to ekran z powrotem. Monsterek. Szukamy. Zaraz, spokojnie, Monster jest. Aha, like, bo chcę wygrać, bo jestem zwycięzcą. No i to jest komentarz. Trailing jest. Podejrzewam, że wszystko działa. Yy,
Ten, ten.
sprawdźmy go.
Co teraz? Jaki? Ten, ten.
Dobra, a jak sprawdzić jego subskrypcję? Informacje. Data dołączenia. Wyświetleń. Kanały, no w sumie racja. Mm. Jest wyszukiwarka tu? Dobra, nie jest. Gdzie ta moja morda jest? O, nawet jest. Patrzcie. Jestem. O, jestem. Jest Asu. Subskrybuję. Dokładnie. No dobra, wygrał. To gratulacje dla zwycięzcy. Cześć, cześć, witam was wszystkich serdecznie na moim kanale. Z tej strony NikooO. Kolejny konkurs, jak widać. Ostatnio rozlosowaliśmy U S P A. Zwycięstwo pewnie już na stu koło milion fragów i tak dalej na StatTraku. Jak widzieliście już na początku materiału, wstawiłem wycinkę z live'a, z właśnie losowania, żeby nie było żadnych ustawień i tak dalej, bo niektórzy tak potrafią. Jak widzicie, bez słuchawek, jak nigdy, zawsze w słuchawkach, tym razem bez słuchawek nagrywam. Dzisiaj do wygrania mamy do rozlosowania A W P GAŁĘŹNICA. Tak, A W P, bardzo fajny skin, podoba mi się. Krój, w, w ogóle fajny, fajny skin, taki skin, który jest tańszy i ładnie wygląda. Naprawdę fajnie wygląda. No a co trzeba zrobić? Standardowo subskrypcja kanału. Pierwsza zasada. Być mieć kanał publiczny, nie prywatny, ja to sprawdzę, żebym wiedział, że mnie nie oszukujesz. Druga sprawa. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się y, podoba, dokładnie podoba, y, nowa seryjka, y, która jest na kanale. Walka o skiny jeden na jeden.
Plus do tego swój trending w swoim marżu, no i like pod, pod tym materiałem. Musi być koniecznie like, no i zostawcie lajka też pod materiałem z właśnie seryjki jeden na jeden o skiny. Dokładnie. Ta A W P do wygrania fajnie się prezentuje, na pewno komuś tam przyniesie e, e, radość <laughs> z użytku. Więc wiecie, co robić, wiecie jak ten. Jak zauważyliście, na moim kanale dosyć sporo teraz wlatuje filmów, bo chciałem, em, chciałem zobaczyć, jak będzie tutaj statystycznie wyglądało z oglądalnością moich filmów, jeśli bym wrzucił e, prawie codziennie przez cały tydzień jakiś materiał. Tak, taki mój, mój mały test. Postarałem się troszkę nagrać, trochę też zawczasu, więc jak e, będziecie widzieć, że jestem tak z, z, trochę zmęczony, bo tam jest na jednym materiale, że jestem strasznie zmęczony, to chyba na Minecrafcie. To może też być tam na kolejnych też tak nie za specjalnie bym ten, no średnio się wtedy czułem. No ale, jak widzicie, e, kolejny mam dla was giveaway. Nie dość, że jest walka o skiny jeden na jeden, to jeszcze tutaj kolejny giveaway o A W P, bo obiecywałem, bo obiecywałem właśnie na e, ostatnim tym, e, na odcinku z Uspem. Więc jest. Więc wiecie co robić. Subskrypcja, komentarz, taki jak powiedziałem, jak wam się podoba seryjka z, z własnym treningiem, no i like pod tym i pod tamtym filmem. Wszystko, ten linki do, link do filmu będzie w, pod, w opisie. Więc co? To było na tyle. Też króciutki odcinek, nie ma zamiaru tutaj wstawiać, bo i tak nikt tego nie chce oglądać, tylko szybko, szybko przewija. To po co będę się męczył? Po co się będę męczył? Nie no, dla was się będę męczył, więc nagram na kolejny odcinek coś innego. <laughs> No dobra, no to wiecie wszystko. Do zobaczenia. A, no kurde, gdzie do zobaczenia? A subskrypcja, nie zapomnij o subskrypcji kanału. Nawet jeśli subskrybujesz, to znajdź subskrypcję, bo zbliżymy się do jednego K, już jeden K. A na jeden K będzie kozak. Będzie kozak odcinek. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Rozsyłajcie gdzie tylko popadnie. Tylko nie fake, jakieś tam multikonta, tylko no, żeby, żeby to jakoś miało ręce i nogi, więc się zbliżamy coraz bliżej do jeden K. Rozdajemy A W P. Kolejna nowa seryjka i to mam nadzieję, że na długo na tym kanale. I to by było na tyle, żegnam już się z nami, z wami, bo ile razy będę się żegnał. Do zobaczenia. Cześć, cześć!